Witam wszystkich bardzo serdecznie. To co, pora zaczynać sezon majowy. Pora zaczynać odpoczynek majowy. Oczywiście to będzie w połowie odpoczynek, w połowie nie. Bo też nagrywania będzie sporawo, bo pogoda, więc to nie będzie aż taki odpoczynek, ale życzę wszystkim po pierwsze dobrej pogody, po drugie rozpoczęcia sezonu burzowego w ten długi weekend majowy trwający aż do 8-9 maja. Po trzecie spokoju, po czwarte po prostu, żebyście nabrali energii na następne dni. Bo jak rozpocznie się robota, szkoła, teren, szkoła, teren, to będzie dużo roboty. Ja oczywiście 1 maja mam wolne, bo to jest święto narodowe. Chyba że coś będzie, to wtedy wam nagram. Na pewno nagram prognozę majową. No i cóż. Do zobaczenia 2 maja podczas ulewy. Cześć! Subskrybujcie oraz nabijajcie wyświetlenia pod filmem. Zwłaszcza pod filmem Burza i kolej. Cześć.